Dzień dobry, Darz Bór. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Co w lesie piszczy. Rozpoczęły się już wakacje, więc jeśli wakacje, to oczywiście czas w las. Wybierając się na leśną wycieczkę, planujemy trasę, wybierając mapy, przewodniki, różne katalogi, ale to wszystko bardzo dużo waży, a mam dla Was super rozwiązanie. Jest coś, co możecie znaleźć w smartfonie czy w komputerze. Jest to nowa odsłona serwisu czaswlas.pl. W czym nam może pomóc czaswlas.pl? No, tak jak w moim wypadku, nie wybieram się za przysłowiowy płot, czyli do lasu, który znam, tylko wyjeżdżam w góry, gdzie miejsc parkingowych nie znam, nie znam też atrakcji turystycznych i właśnie teraz będę ich szukać. Ja chcę pojechać na Biskupią Kopę, która znajduje się w Nadleśnictwie Prudnik. I teraz poszukajmy miejsca parkingowego. W serwisie mamy 17 tysięcy obiektów turystycznych. Dla mnie najważniejsze teraz to miejsce parkingowe. I wybrałem sobie najbliżej tego miejsca, które mnie interesuje, czyli Biskupiej Kopy. Jest to miejsce postoju w oddziale 204. Tam też można znaleźć opis, czy to jest na pewno fajne miejsce do parkowania. I stąd właśnie będę wyruszać w drogę na Biskupią Kopę. Po czesku pięknie się nazywa Biskupska Kupa. Możecie znaleźć tutaj spokojnie też miejsce na biwak, miejsca widokowe, szlaki piesze, rowerowe, konne, ale też miejsca edukacyjne czy historyczne. Jak już nie macie pomysłu na wyprawę, to klikając w ikonkę wyprawy możecie wybrać już gotową wyprawę gdzieś w polskim lesie. Mam nadzieję, że będziecie korzystać z moich wskazówek i zaglądać do serwisu czaswlas.pl. To jest idealny leśny przewodnik turystyczny, bo jak mówią statystyki, 60% z Was do tego lasu przynajmniej raz w miesiącu chodzi i to głównie na spacer. To już wszystko na dziś. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Do widzenia, Darz Bór!